Żeby mi dodał dodanie jedno za trzydzieści K K do tej tarczy. Na szczęście się udało za pierwszym razem. A poza tym to polecam Wam jeszcze tą grupę na Facebooku, Gracze Etolin Metin dwa, do której Was serdecznie zapraszam. <clears throat> I spróbujemy sobie dać od razu piąty bond do tej tarczy. O, jak miło, za pierwszym razem weszło. I teraz spróbujemy wymiksować tam no, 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 no. Bo na tym najbardziej zależy. Orki, nieumarłe, siła, zręczność, diabły. No, nie to. dziesięć nieumarłe, zręka, odporność na omdlenia. No i wszystko w temacie. I taka tarcza nam starczy przynajmniej do sześćdziesięciu. Dobra, spróbuję mu wrzucić śmiertelną zbroję na plus siedem. Zobaczymy tymi czarami. Może to pomoże. Gówno tam pomogło. <laughs> Nie ma śmiertelnej. Kolejnym przedmiotem, jaki będziemy chcieli ulepszyć, jest srebrna bransoleta plus siedem. Ona ma jeden bond dwadzieścia na D T. Także ją już będziemy próbowali podziem. Biała wstęga plus jest potrzebna, mamy taką. Dwie sztuki, zaraz zobaczymy. O, siadło na plus osiem. Zobaczymy, co trzeba na plus dziewięć. Krem do twarzy. Z tego, co kojarzę, gdzieś to muszę mieć. Zaraz zobaczymy na magazynie. Krem do twarzy. Mm, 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 mm. A jak nie tu, to jest na drugiej postaci. Tu nigdzie nie ma, nie ma. Dobra, zmienię postać, przerzucimy szybko. Jest, mam dwie sztuki. No ile trzeba czekać? Dobra, jest.
A teraz chwila prawdy. Miło by było, jakby weszło. Kurde no. God damn it. Próbujemy na plus osiem jeszcze raz. Ja pierdzielę, nie no mistrz. W międzyczasie dobiłem buffowi trzydziesty szósty level. Oczywiście na pomoc smoka na siedemnaście nie weszło. <laughs> Standard. I pojawił się nowy event. Talia kart Tarota. Jeszcze nigdy w to w sumie nie grałem. Nie wiem, o co chodzi. Bitwa Proroków. Ukończ misję do Bitwy Proroków i zdobądź talię kart Tarota. Potrzebujesz osiemnastu kart do skompletowania talii karot, kart Tarota. Misję możesz ukończyć dwa razy na dzień. Otrzymujesz dziewięć kart oznaczonych cyframi od zera do ośmiu. Każda cyfra pojawia się tylko raz. Karty z cyframi parzystymi są czarne, karty z cyframi nieparzystymi są białe. Twój przeciwnik otrzymuje takie same karty. W każdej rundzie wybierasz jedną kartę, która staje rywalizacji, wstaje w rywalizacji z kartą twojego przeciwnika. Nie wiesz, jaką kartę wybrał twój przeciwnik, możesz sprawdzić tylko kolor wybranej karty i dowiedzieć się, czy twoja karta miała taką samą wartość, czy była silniejsza, czy słabsza. Twoim celem jest najczęstsze przebicie wartości kart twojego przeciwnika. Za każde zwycięstwo gracz otrzymuje jeden punkt. Zamiast zgarnąć skrzynię z nagrodami, możesz też za pomocą monet proroka zwiększyć swoją pozycję w rankingu. Aby to zrobić, kliknij w banerze eventowym na listę rankingu. Do wypłaty potrzebujesz piętnaście monet proroka. Awansuj na szczyt i zgarnij dodatkowe nagrody, włącznie do rangi dwudziestej. Nagrody są kupony do sklepu. Za miejsce pierwsze tysiąc S M. Jeśli podczas bitwy proroków wlogujesz się lub te-, teleportujesz, nie otrzymasz monet proroka. No dobra, zobaczymy, o co tu chodzi. trzydzieści Kajang. Hmm. No i teraz sam zgłupiałem. Czwórka. Piątka. Hmm. Co, mam dać ósemkę? No to damy szóstkę.
Damy trójkę. Damy dwójkę. Kurde, jeszcze mam jedynkę i zero. A... pięć do czterech. Porażka. Ilość otrzymanych od proroka cztery. Wynik końcowy cztery. Nagroda z bitwy proroków, która może wymienić na cenne przedmioty. Tylko ciekawe, co to są za cenne przedmioty. Dobra. A teraz weźmiemy się za na ulepszanie najlepszej broni w całej grze. <laughs> Lodowa iglica na plus pięć. Siadła. Co potrzebujemy na plus sześć? Język żaby. Zaraz zobaczymy, czy gdzieś jest na sklepach. Język żaby. O, coś mnie strzeliło, tylko co? <laughs> Temu się nudziło. Ma ktoś? Jest. Poszedł sobie? Poszedł. Dwie sztuki czy jedną? Kurde. Dwie sztuki. Mm, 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 mm. Język żaby. A. Ulepszenia. Czwarta strona, piąta. No i dobra. Próbujemy na plus sześć. Nie, no spalił. A idź ty. O, jeszcze dropnęło do, do biologa. Pokrzywa.